Jaki kamuflaż jest najlepszy dla preppersa? Multicam, niemiecki flecktarn, marpat, a może stara dobra pantera? Jedno jest pewne, ilu preppersów, tyle opinii i są one bardzo mocno podzielone. Dlatego trzeba chyba ten temat przegadać. Ja nazywam się Bartosz Adamiak, a to jest trzeci odcinek Preppers Podcast. Zapraszam. Po co w ogóle potrzebny jest kamuflaż? Skąd się wziął? Absolutnym pionierem, jeżeli chodzi o kamuflaż, jest natura. Wiele drapieżników jest umieszczonych tak, by być niewidocznym dla swojej ofiary, na przykład modliszka, która w naturze potrafi być praktycznie niezauważona, albo na przykład sowa. W internecie pełno można znaleźć zdjęć sów, na których te sowy są tak ubarwione, że praktycznie zlewają się z drzewem, na którym siedzą. Swoją drogą ostatnio widziałem taką sowę w naturze, nie w lesie, ale przy szosie na lampie siedziała. Blisko dużych zakładów chemicznych, żeby było ciekawiej. Bardzo, bardzo ciekawy widok, robiący duże wrażenie. Z kamuflażu ochoczo korzystają też potencjalne ofiary, które muszą się bronić przed drapieżnikami. Na przykład wśród ptaków bardzo często samce są bardzo barwnie upierzone, by zwrócić uwagę samic w czasie godów. Natomiast samice, które wysiadują jaja i pilnują gniazd, często są takie szare, bure, nie rzucające się w oczy. Człowiek zapożyczył sobie kamuflaż na początku na potrzeby myślistwa, żeby podejść zwierzynę, czyli to funkcja drapieżnika, ale wraz z ewolucją sztuki wojennej kamuflaż przeszedł także do takiego powszechnego użycia militarnego. I takim szczytowym osiągnięciem są kombinezony snajperów, takie ghillie suit, w których człowiek wygląda jak krzak. Jaki kamuflaż będzie najlepszy dla preppersa? I teraz będzie troszeczkę może kontrowersyjnie, bo wiem, że ludzie, którzy pasjonują się survivalem, bushcraftem, preppingiem, uwielbiają kamuflaże. Bardzo często posiadają kompletny ekwipunek w swoim ulubionym kamuflażu, albo nawet kilka wariantów. Jednak muszę powiedzieć, że według mnie, możecie się z tym zgodzić lub nie, preppers potrzebuje czegoś zupełnie innego. Zastanówmy się. Typowo militarne kamuflaże przeznaczone są do maskowania sylwetki człowieka w różnego rodzaju lasach czy na pustyni, tam gdzie są prowadzone działania wojenne, ale przede wszystkim mają za zadanie ukryć człowieka przed wzrokiem drugiego człowieka, na przykład obserwującego teren przez lunetę przymocowaną do karabinu snajperskiego.
Gdyby rzeczywiście prepping sprowadzał się do ukrywania w lesie, pewnie dobrym rozwiązaniem byłby taki kamuflaż. Tylko czy preppers w każdej sytuacji kryzysowej od razu leci do lasu? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to jest ostateczność. W pierwszej kolejności to nasz dom jest naszą twierdzą i dopiero kiedy przestaje on być bezpieczny, dochodzi do jakiejś ewakuacji, to jeszcze jest taki moment, że trzeba wyjść, wydostać się z miasta, przeprowadzić bezpiecznie swoją rodzinę przez jakieś miasto, tereny podmiejskie, wiejskie, gdzie kamuflaż, taki typowo wojskowy kamuflaż będzie zwracał uwagę osób postronnych. Wyobraźmy sobie taką sytuację, jest panika, wyjazdy z miast są zakorkowane i część ludzi zaczyna uciekać piechotą. No i idziemy sobie poboczem, ubrani od stóp do głów w jakiś kamuflaż z wielkim plecakiem. Równie dobrze moglibyśmy przyczepić sobie wielką plakietkę uwaga preppers. Tutaj wszystko zależy od tego, jak bardzo sytuacja jest skomplikowana, z jak bardzo dużym kryzysem mamy do czynienia. Ale sądzę, że realnym zagrożeniem mogłoby być to, że zwrócimy czyjąś uwagę, ktoś oceni nas po ubiorze, wyciągnie wnioski i pozazdrości naszego ekwipunku. Funkcja maskująca takiego kamuflażu w mieście nie jest spełniana, jest wręcz przeciwnie, przykuwa uwagę. Jest to zupełnie niepotrzebne. Priorytetem powinno być wyprowadzenie naszej rodziny bezpiecznie w bezpieczne miejsce z dala od zagrożenia. Nie powinniśmy w ogóle zwracać swoim ubiorem uwagi osób postronnych, zwłaszcza takich, które mogłyby mieć wobec nas niecne zamiary. Powinniśmy być dokładnie jak ta samica ptaka, która pilnuje gniazda, jej ubarwienie nie rzuca się w oczy. Tak samo nasz strój powinien się nie rzucać w oczy. Przede wszystkim na etapie poruszania się po terenie zurbanizowanym wśród tłumu spanikowanych ludzi. Jakie to barwy? Najlepiej jak najbardziej naturalne, ale praktyczne. Czyli na przykład stare, wygodne dżinsy, takie znoszone, stare, wygodne dżinsy. To jest super sprawa. Zawsze bardzo żałuję, jak się przetrze w końcu dziura i trzeba wywalić, bo nowe nigdy nie są tak wygodne. Koszula flanelowa. Najlepiej nie czerwona, tylko jakiś taki kolor mniej rzucający się w oczy, na przykład szaro-czarna albo szaro-biała. Są takie wzory. Polar. Nawet może być zielony polar. Też nie będzie on tak zwracał uwagi jak strój taki wojskowy. Odcienie szarości, brązów, zieleń. Zieleń, jeżeli nie jest to strój wojskowy. Ubrania turystyczne albo robocze, ale bez krzykliwych kolorów, bo turystyczne i robocze czasami bywają w takich dziwnych kolorach, bardzo rzucających się w oczy, na przykład pomarańczowy albo zielony. Taki zielony rażący. Tego rodzaju odzież moim zdaniem sprawdzi się w mieście, na terenach podmiejskich, wiejskich, ale też na przykład w górach, gdzie można szukać ratunku.
Najistotniejsze jest, żeby była wygodna i funkcjonalna i miała właśnie takie barwy ochronne, ale nie typowo wojskowe, które mogłyby sugerować, że jesteśmy właśnie jakimś rodzajem preppersa, człowieka przygotowanego, wyposażonego bogato w sprzęty potrzebne wszystkim innym w momencie katastrofy jakiejś. W lesie też taką odzież bardzo łatwo można udoskonalić. Na przykład są na korze drzew często występuje taki zielony, brudzący nalot. Można się czasem przypadkiem otrzeć i ma się zazieleniony rękaw na przykład. I czymś takim można ubrudzić, właśnie sprawić, że ten strój będzie jeszcze bardziej bury, zielony, taki mniej rzucający się w oczy, nawet w lesie. Nic też nie stoi na przeszkodzie, by ten swój strój udoskonalić, dostosować do warunków leśnych, na przykład poprzez dodanie elementów natury, tak jak robią to strzelcy wyborowi, czyli na przykład przyczepić jakieś gałązki z liściami do plecaków, z liśćmi. Nic nie stoi na przeszkodzie i wtedy też jesteśmy mniej widoczni w lesie, jeżeli na tym nam zależy. Oczywiście survivaliści uwielbiają takie wojskowe rzeczy nie tylko ze względu na kamuflaż, ale też dlatego, że często one są bardzo funkcjonalne, mają takie systemy troczenia, do których można sobie doczepiać różne mniejsze pojemniki, ładownice, torby, jakieś apteczki i dodatkowe wyposażenie. To jest często bardzo wygodne, wytrzymałe i praktyczne. I to ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Przy czym też porządny plecak turystyczny też często spełnia takie funkcje, a w jego wnętrzu zawsze możemy schować jakieś okrycie wierzchnie na deszcz, czy jakieś takie poncho, które może być w barwach właśnie bardziej maskujących w kamuflażu. I wtedy zyskujemy tak naprawdę dwa kamuflaże, które możemy sobie stosować, kamuflaż miejski i leśny. Dwa w jednym. Niedawno na kanale Tactical Rifleman, należącym do firmy szkoleniowej prowadzonej przez emerytowanych komandosów sił specjalnych i SEALs, widziałem taki filmik o torbach samochodowych. Link do tego filmu wkleję pod podcastem. Facet pokazuje plecak, który przygotował i umieścił w samochodzie swojej żony. Z tego samochodu też korzystają jego dorosłe dzieci. I nie jest to wprawdzie taki plecak ucieczkowy, ale to jest torba samochodowa, czyli zawierająca rzeczy potrzebne w sytuacjach, które mogą się zdarzyć podczas podróży samochodem i awarii w jakiejś głuszy. No i on przygotował, on użył do tego plecaka, starego plecaka szkolnego jednego ze swoich dzieci. Jakiegoś takiego, nie wiem, w myszki Miki czy coś w tym stylu. No i co w tym jest takiego nadzwyczajnego? Więc po pierwsze, czasem nie trzeba dużo. Nie trzeba kupować specjalistycznego sprzętu, który kosztuje bardzo dużo pieniędzy, a być może nigdy nie zostanie użyty, bo też trzeba się z tym liczyć.
A pieniądze to bardzo cenny zasób. Kiedyś zamierzam poświęcić na to zupełnie osobny odcinek cały. Po drugie, sytuacja kryzysowa to często bardzo silne emocje, a silne emocje utrudniają racjonalne myślenie. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że wydarzyło się coś nieoczekiwanego, takiego, jakaś taka kryzysowa sytuacja. Na przykład jedzie sobie ta jego żona, złapała gumę, uciekała przed tornadem. Taka abstrakcyjna może sytuacja, ale no jest taki totalny SHTF, jak to ładnie, shit hit the fence, czyli kupa trafiła w wentylator. No i co? Kobieta wpada w panikę, zagląda do bagażnika, a tam stary plecak jej dzieciaka. No i zaczyna się od razu zastanawiać, po co tam jest stary plecak jej dziecka. I przypomina sobie, no tak, tam stary naładował tam gratów właśnie na taką sytuację. Tak na zasadzie skojarzeń. Jeżeli zobaczysz stary tornister swojego dziecka, na pewno zadasz sobie pytanie, jak on się tam znalazł, po co. A to z kolei naprowadzi cię na to, że ktoś tam kiedyś coś wspominał o czymś i to wleciało jednym uchem, drugim wleciało, bo zazwyczaj o przygotowaniach na jakąś sytuację się nie... Ktoś mówi, że przygotowałem na przyszłość, jakiś tutaj będzie leżał plecak. To zazwyczaj o takich rzeczach się nie pamięta. Być może w sytuacji kryzysowej, gdy ta kobieta zajrzała tam, znalazła plecak w ciapki, pewnie też by go otworzyła, tak? Ale tutaj mamy takie jasne skojarzenie, taki impuls. Plecak dzieci. I ona go zobaczy i myślę, że od razu sobie przypomni tą sytuację, kiedy on pokazywał, słuchaj, tu jest plecak naszego syna szkolny, jeżeli coś by się stało, w nim znajdziesz potrzebne rzeczy. No i też wyobraźmy sobie taką sytuację w zwykłym życiu, że zdarza się sytuacja kryzysowa, ale my jesteśmy w pracy na przykład. Dzwonimy do domu, do żony. No i teraz tak. Kto chciałby tłumaczyć swojej żonie, o jaki chodzi plecak? W ciapki, ale w jakie ciapki? Lepiej powiedzieć nasz stary plecak, który mieliśmy razem na pierwszym wspólnym wyjeździe, kobieto. Odwołać się do skojarzeń i wspomnień. Myślę, że to jest dużo szybszy i łatwiejszy sposób. Wydaje mi się, że to jest taka bardzo cenna wskazówka. Kompletując sprzęt powinniśmy dużo improwizować i wykorzystywać to, co mamy pod ręką. Stare rzeczy to też są takie rzeczy, które często są sprawdzone w boju. Myślę, że nikt nie chciałby, żeby się okazało, że buty GSG 9, które ma schowane w plecaku ucieczkowym, których nigdy nie nosił, okazują się za ciasne. To jest taki przerysowany przykład, bo zakładam, że każdy, kto uważa się za preppersa i ma przygotowany plecak ucieczkowy, to wyprowadza go na spacer, żeby go potestować.
Więc wracając do tematu, kluczem do przetrwania wydaje mi się nie wyglądać jak taktyczny komandos. Chyba że rzeczywiście dysponujesz taką siłą ognia, która wystarczy, by odpędzić ewentualnych napastników, ale zakładam, że w takiej sytuacji, kiedy chcesz wyprowadzić swoją rodzinę z miasta, to nie chcesz wchodzić w bezpośredni konflikt z szabrownikami i innymi takimi ludźmi i wolisz raczej po prostu wyjść gładko, bez problemów. Podsumowując, najlepszy kamuflaż dla preppersa to kamuflaż zwykłego człowieka. Nie powinniśmy specjalnie obnosić się ze sprzętem, z odzieżą wojskową, bo to jest sytuacja porównywalna, jak gdybyśmy przykleili sobie naklejkę na samochód naklejkę I'm a prepper. To nie jest zbyt mądre. Tak samo jak nie jest mądre przyklejanie na samochód naklejek jedzie z nami Stasio, Rysio, jakiś tam Mateuszek. W obu przypadkach to jest darmowa informacja dla potencjalnych niecnych ludzi. I tego typu rzeczy powinny pozostać w tajemnicy. Tak samo jak to, że ktoś jest preppersem, no nie ma się co z tym obnosić, bo w sytuacji kryzysowej bardzo szybko mogą się zjawić u nas intruzi. Kamuflaż preppersa ma przede wszystkim ukryć to, że jest on preppersem. Preppers ma wyglądać jak Kowalski, którego katastrofa totalnie zaskoczyła i który na szybciora spakował do plecaka sweter, koc i kabanosy. Taka jest moja opinia, taki jest efekt moich przemyśleń oraz mojej analizy rozmaitych materiałów znalezionych w internecie. Nie wszystkich oczywiście, bo zdaję sobie sprawę z tego, że mnóstwo ludzi zajmujących się preppingiem ubóstwia odzież wojskową. Niemniej jednak wydaje mi się, że zwłaszcza w Polsce, gdzie dostęp do broni palnej nie jest tak oczywisty, należy się dostosować do tej sytuacji i postępować w taki sposób, żeby raczej unikać konfrontacji niż przygotowywać się na walkę. Jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to jestem bardzo, bardzo, bardzo chętny do tego, żeby poczytać o tym w komentarzach, poznać wasze argumenty, podyskutować, może przekonacie mnie i może za jakiś czas nagram odcinek, że najlepszym kamuflażem dla preppersa jest jakiś tam. Do usłyszenia za 2 tygodnie.